Welcome, stranger. You've just broken the access code to this game. A game in which your destiny depends upon your own decisions, and where the ultimate weapon is your mind.
Nasza dzisiejsza podróż w przeszłość zaczyna się od mojego robota, który przytaszczył pendrive, który okazał się kluczem do powrotu do zamierzchłych czasów. Uzbrojony w takie potężne narzędzie odwiedziłem stronę recalbox.com, gdzie pobrałem kolejne elementy niezbędne do wykonania tego skoku w czasie. Do wyboru były różne platformy, takie jak Raspberry Pi, Odroid czy PC. Wybrałem obraz 32-bitowy, wersję na PC. Po utworzeniu bootowalnego pendrive'a z Recalboxem elementy wymagane do wykonania podróży zaczęły się powoli układać. Brakowało tylko jednej rzeczy, samej kapsuły czasu. Do tego posłuży mi mój dotychczas służący jako domowy serwer FTP komputer z płytą główną Gigabyte'a, 2 GB RAM DDR2 od Corsaira oraz procesorem Intel Core 2 Duo E6400 taktowany na 2,1 GHz. Za wyświetlanie obrazu, który jest niezbędny, żeby się nie zagubić w tunelu czasoprzestrzennym, odpowiedzialny będzie mój piekarnik zwany Nvidią 7600 GT od Gigabyte'a. Ostatnimi czasy ma poważne problemy z temperaturą, tak więc postanowiłem domontować do niej wentylator i podłączyć go do zasilania wentylatora obudowy w płycie głównej. Jest to jedyna karta na PCI Express, jaką mam, która ma wyjście S-Video, które będzie nam... Ale o tym wyjściu to może później. Manewrowanie naszą kapsułą czasu po zakątkach przeszłości odbywać się będzie za pomocą pada mojej ulubionej firmy, czyli najtaniej spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Przyszedł czas na pierwsze uruchomienie i próbny lot do czasów, kiedy twój system operacyjny nie miał jeszcze wbudowanych keyloggerów. Jak widać, prosto z pudełka przeszłość wita nas pokaźną ilością emulatorów. Wszystko od Atari poprzez Intellivision do Segi, PlayStation czy Nintendo. Niektóre, jak na przykład Sega Genesis, działają od razu, inne wymagają konfiguracji oraz dodatkowych BIOSów, które z racji praw licencyjnych nie są domyślnie zainstalowane, tak jak na przykład BIOS dla PlayStation 1.
Konfigurację zacznę od wybrania miejsca na składowanie wszystkich plików BIOS oraz obrazów gier. Z racji tego, że nie będzie tutaj żadnych dysków twardych, użyję do tego tego samego pendrive, na którym jest wgrany obraz Recalboxa. Po szybkim restarcie można przejść do dalszej konfiguracji. Najłatwiejszym sposobem na to jest konfiguracja przez sieć. Adres IP naszego Recalboxa można uzyskać w oknie z ustawieniami sieci, a dostęp do samego systemu i jego ustawień można uzyskać na dwa sposoby. Pierwszym jest przeglądarka. Wpisujemy jedynie adres IP naszego Recalboxa i voilà. Stąd możemy zarządzać całym systemem, sprawdzić wolne miejsce na dysku, czy zobaczyć użycie RAMu i procesora. Tutaj możemy też wgrać brakujące pliki BIOS dla platform, które ich oryginalnie nie miały, jak i również możemy wgrać obrazy gier dla poszczególnych emulatorów. Innym sposobem jest serwer Samba, który jest domyślnie wbudowany w Recalbox. Tutaj również można dodawać ROMy gier, wgrywając je do odpowiednich katalogów, tak samo zresztą jak pliki BIOS. Po całej tej operacji można znów zrestartować naszą maszynę do podróży w przeszłość i powinny nam się pojawić nowe emulatory, których wcześniej nie były dostępne, tak jak na przykład PlayStation 1. Jeśli nadal coś nie działa, można w ustawieniach zaawansowanych również zmienić emulator poszczególnych platform na inny. Bardzo często to rozwiązuje problem. Kolejną ciekawą opcją jest dodawanie opisów do nowo wgranych gier za pomocą scrapera. Scraper połączy się z internetem i pobierze dla nas brakujące opisy gier, które dodaliśmy. Teraz na liście gier dla każdej platformy mamy po prawej stronie ekranu kompletny opis gry. Jakby komuś jeszcze było mało całych tych retro dobroci i szukałby czegoś jeszcze, to Recalbox oferuje również wbudowane centrum multimedialne Kodi, w którym możemy oglądać filmy, słuchać muzyki i radia, a nawet oglądać najlepsze kanały na YouTubach. No ale to raczej nie dla YouTube'ów przenosimy się dzisiaj w czasie. Mój robot nadal jednak czuł niedosyt doświadczenia retro i przyniósł mi kabel. Jest to kabel z wideo do euro, za pomocą którego podłączymy to wszystko do ekranu z epoki. Stąd właśnie mój wybór karty grafiki. Za odtwarzanie dźwięku odpowiedzialna będzie mini wieża Sony, która swoim wiekiem również nie ustępuje większości gier, których dźwięk będzie słychać w jej głośnikach. A wy co, spodziewaliście się Doom Eternal w 4K? Nawet mi was nie żal. Stare telewizory CRT to jedyny słuszny sposób na granie w gry z lat 80. i 90., bo no właśnie takie były tworzone. Wystarczy popatrzeć, jak nostalgicznie i poprawnie wyglądają klasyki gatunku, wspaniałe gry, na których część z was, na pewno ja, dorastałem i które były dla niektórych pierwszą przygodą z grami komputerowymi czy konsolami. Niesamowicie satysfakcjonujące jest uczucie po prostu cieszenia się grą, która działa tak, jak była zaprojektowana w swoim, no powiedzmy, że naturalnym środowisku, nie martwiąc się przy tym o to, czy jest 60 czy 130 klatek. Wtedy nikogo to nie obchodziło. Gra albo działała, albo nie, a jej jedynym zadaniem było cieszyć gracza swoim kontentem, nierzadko świetną oprawą dźwiękową i muzyczną, kolorami oraz ponadczasowymi postaciami, z których niejedna przetrwała próbę czasu i nawet dzisiaj ma się świetnie.
Tak więc jeśli masz w domu stary komputer i nie wiesz, co masz z nim zrobić, to mam nadzieję, że ja i mój robot podsunęliśmy Ci pomysł, któremu mam nadzieję dasz szansę. Uważam, że jest naprawdę warto. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że zbyt szybko nie usnęliście na tym filmie. Do następnego. A nie wróć. Ogłoszenia parafialne. Jeśli interesuje Cię wzmacniacz w ryżu, unboxing szrotu za pomocą nożyczek, losowe rzucanie różnymi przedmiotami, Windows Vista, stare Delle, Optimusy, Acery i wiele innych gratów, lub po prostu znudziło Ci słuchać się moich bzdur, to zapraszam na kanał Krystian-PC. A jeśli masz dość starych komputerów i wolisz bardziej informatyczne klimaty, to zapraszam na nowo powstały kanał kolegi z Discorda Onmp314, link zostawię w opisie. Kanał będzie o tyle ciekawy, że chłopak uparł się, że zrobi cały za pomocą syntezatora mowy, także może być ciekawie. Także również zapraszam.